Cześć, nowa budowa i mały problem. Mamy dwa kanały, jeden wentylacyjny i jeden paleniskowy. No i tutaj mamy, nie wiem, ze sześć centymetrów różnicy. No i jak sobie najlepiej z tym poradzić? Ja sobie wykorzystałem dwa narożniki. Najpierw jednego dnia przykleiłem jeden, drugiego przykleiłem sobie drugi. W tej chwili narożniki są na równo. Niedługo sobie przykleję kolejny trzeci narożnik, tak aby już wystawał to powiedzmy półtora centymetra w tą stronę i półtora w tą. Yy, strasznie wysoka ta kotłownia. Zamontowałem na całą kotłownię dwie, cztery, sześć listew, jeszcze dojdą dwie, czyli osiem listew. Po prostu jest jakieś trzydzieści trzy, trzydzieści metra wysokości. Nie chce mi się już kurna tak skakać po tych rusztowaniach. Tym bardziej, że kotłownia idzie na szaro. To po prostu ściągnę i tak przyjdą płytki bez żadnego docierania. Trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba wziąć worki, zatkać te kanały wentylacyjne. I tak to właśnie wygląda. Chciałem pokazać jedną ciekawą rzecz. Kiedyś pewien pan, marynarz, który brał się za tynki, powiedział, że koszty materiału są sporo tańsze, niżeli wszyscy tynkarze twierdzą. Pokażę na przykładzie narożników. Są to narożniki trzech różnych firm. A sorry, to nie te. Jeden narożnik z cienką, yy, z cienką siatką, ale za to gęste użebrowanie. Dobra, trzyma się. Kolejny narożnik. Ma tylko dwa użebrowania rozciągnięte. Ogólnie najgorszy chłam na rynku, jaki może być. Nie nadaje się do niczego.
I kolejny. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, trzy i pół oczka. Wszystkie są ułożone tak praktycznie w połowie. I łatwo zobaczyć, jak się każdy zachowuje. Mimo że ten ma najwięcej użebrowań tych siateczek, przegrywa z tym narożnikiem, który ma dwa i pół. O. No i już takiego narożnika się nie ustawi. Nadaje się tylko na złom. Ewentualnie można go podkleić tak jak tutaj na kominie. Te narożniki są fajne właśnie do takich miejsc, jak są duże ubytki, trzeba dużo siatki wystawić. Więc sami widzicie. Co materiał, to materiał. Powiedzmy ten to będzie koszt-, nie, nawet nie orientuję się, ile kosztuje, ale myślę, że około czterech złotych sztuka. Ten na pewno jest tańszy, a tamto to już kurna za grosze. No ale szkoda i tak wydawać pieniędzy. Więc w tym właśnie jest ta różnica. Więc jeżeli ktoś ustawia sobie dziennie dwa, trzy narożniki, a ktoś ustawia kurna dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt sztuk, to są wtedy dwie paczki, no to jednak na pewno przyspieszę pracę. No i kolejna sprawa to jeszcze zależy od ocynku. Co do tych dwóch, to jeszcze nie mieliśmy zastrzeżeń, rdza w ogóle nie wychodziła. I tyle w temacie, na temat narożników.